Zaawansowane prace trwają również w ogrodzie. Dzisiaj montujemy zewnętrzne zadaszenie. Dzięki temu pomysłowi naszych projektantek w ogrodzie powstanie dodatkowa funkcjonalna przestrzeń do spędzania czasu, niezależnie od pogody. Teraz należy przygotować i wyrównać grunt pod kolejne elementy ogrodowej układanki. Jeszcze prace stolarskie. Dziewczyny zaprojektowały niespodziankę dla Laury.
Cześć chłopaki!
Hej!
Czy ty to widzisz?
To zadaszenie jest fenomenalne. Wybrałyśmy takie zadaszenie po to, żeby nasi bohaterowie mogli spędzać czas w ogrodzie od wczesnej wiosny do późnej jesieni.
Czyli siłą rzeczy tworzymy im dodatkowe pomieszczenie, które jest pod chmurką. I teraz, jeżeli będzie bardzo zimno, albo będzie padało, albo będzie słońce grzało, oni zrobią tak.
Automatyczne!
I jeżeli będzie padał deszcz, materiał jest wodoodporny, cały deszcz spłynie nam, uwaga, do rynien, które są ukryte w nogach, więc nie będzie się lało bokami, tylko będą mieli suchą powierzchnię z kanapami ogrodowymi,
Dodatkowo w zadaszeniu zamontowane są takie małe lampki, proszę. Czyli tak, które wyglądają jak gwiazdki, ale sprawią, że będą bohaterowie mogli siedzieć w ogródku do późnej nocy.
które wyglądają jak gwiazdki.